Moi drodzy, witajcie w Cinejerze. Dzisiaj mam dla Was kolejny wypad na event, na imprezę fotograficzną, gdzie bardzo dużo się działo. Jest to The Photography Show. W tym roku było w Londynie, w ubiegłym roku udało mi się dotrzeć do Birmingham, gdzie też nagrałem dość dużo materiału. W tym roku postanowiłem zrobić troszkę to inaczej, zamiast po prostu Wam puścić całe interview, spróbuję tutaj dodać troszkę moich przemyśleń i po prostu informacji, których może nie było w interview lub zapomniałem zapytać. Więc jest kilka rzeczy, o których powiem, których nie usłyszysz w samym interview. Jeśli coś będzie do dodania interesującego, to oczywiście wskoczę i Wam tutaj przekażę, czy wyjaśnię, czy dopowiem. Mam nadzieję, że Wam się film spodoba. A jeśli taki format Wam się podoba bardziej niż samo interview, piszcie w komentarzach poniżej, dlatego że ja bardzo chętnie zawsze szukam Waszych komentarzy, Waszych informacji na temat tego, jak kręcę, co się zmienia, co się Wam podoba, więc piszcie, ja bardzo chętnie dowiem się, co o tym sądzicie. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, możesz to zrobić, idąc do www.cinejera.shop, gdzie znajdziesz moje e-booki, kursy i wiele, wiele innych informacji i ciekawostek, które na pewno Ci się przydadzą.
We couldn't go to the photography show in London and not stop by Sigma. There's so much going on, and we have Tim with us again. Tim is the main boss of Sigma, manager of Sigma, right, in the UK?
Not well, not quite, but yeah, maybe one day, maybe one day.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Close enough, close enough. <laughs>
<laughs>
Tim to bardzo interesująca osoba, jest to menadżer marketingu firmy Sigma tutaj w Wielkiej Brytanii i muszę przyznać, że dużo się od niego nauczyłem, jeśli chodzi o to, jak działa firma Sigma, dlatego że on ma dostęp do wszystkich tych, powiedzmy, tylnych drzwi, jeśli chodzi o produkcję, jeśli chodzi o właśnie marketing. Jeździ do Japonii cały czas i na Expo i na spotkania z szefostwem, więc ja bardzo polecam kanał Sigma UK w ogóle, gdzie on właśnie pokazuje to, jak to zaplecze wygląda. Między innymi później powiemy o tym, na końcu tego interview powiemy o tym, że pojechał właśnie przeprowadzić rozmowę z założycielem firmy Sigma, która też swoją drogą była bardzo interesująca, ale o tym później.
Right, so Tim, tell us about all this cool stuff here. Let's start from the lenses and then we're going to move on to the camera, if that's okay. It's very interesting. I have a lot to say about it. <laughs> But let's do the lenses.
Yeah.
This monstrosity here, what is this? This is 300 to 600.
Yeah.
And this is brand new, I guess, right?
It's brand new, yeah, it comes out in April, so this is just a pre-production sample, so it's not actually on sale yet, but you can pre-order it from now.
Pierwszy obiektyw, o którym mówimy, to 300 do 600 mm f4 i to jest obiektyw naprawdę niesamowity, dlatego że na całej jego długości tej ogniskowej mamy właśnie wartość f4, gdzie Na innych obiektywach nie jest to właściwie możliwe, czy raczej nie jest dostępne może. Jest ta wartość niezmienna przez całą długość obiektywu, co jest naprawdę niesamowite, jeśli chodzi o strzelanie właśnie do natury, jeśli chodzi o ptaki i zwierzęta na odległość. Nie trzeba się przejmować tym, że tracimy światło, robiąc zbliżenie, tak jak na większości tańszych obiektywów. To oczywiście wiąże z bardzo wysoką ceną, nie oszukujmy się. Z tego co pamiętam, to jest chyba 6000 czy 7000 funtów, co się przekłada na mniej więcej tyle, co tu widzicie pode mną teraz.
Yeah, 300, 600, and it's f4 throughout, so it's a really, really fast lens. It's actually a really unique lens because there isn't another 600mm zoom that does f4 as a constant aperture.
Wow, okay. Yeah, all the way. Yeah.
Yeah, so it's like sort of a first of its kind. And yeah, sports, wildlife, aviation, motorsport, brilliant for all those things. It's got a filter, rear filter holder in the back that you can put your filters in there.
Awesome.
And there's going to be a few different types of filter, polarizer, ND filter, UV.
Does it come with filters or?
It comes with, I think it's a UV, but you can buy extra filters that fit in. So yeah.
Zauważ, że ten obiektyw jest ogromny, co by wskazywało na wielki rozmiar filtra, na przykład ND powiedzmy, jeśli jest bardzo jasno, gdzieś na przykład na safari jesteśmy i strzelamy do zwierząt, które są bardzo daleko, w pełnym słońcu, możemy użyć filtra ND lub na przykład polaryzacyjnego, gdzie normalnie byłby to ogromny rozmiar tego filtra, a w tym wypadku możemy bardzo dużo zaoszczędzić i na samej cenie, i na rozmiarze tych filtrów przez właśnie umiejscowienie ich przy samym mocowaniu obiektywu, co oczywiście ma pełen sens i nie ma większego znaczenia, gdzie ten filtr jest, z tym, że pamiętajmy, że każdy filtr zawsze, każdorazowo zmienia nam optykę naszego obiektywu, więc trzeba bardzo uważać na to, gdzie te filtry kupujemy. W tym wypadku one są oczywiście od Sigmy, więc będą zaprojektowane tak, żeby nie przeszkadzały w optyce, będą neutralne, jak to się mówi, jeśli chodzi o właśnie optykę. Nie będą zakrzywiały światła w taki sposób, żeby zmienić to, co widzisz przez obiektyw. Teoretycznie przynajmniej nie powinno być różnicy w tym, ile i jak widzisz na ekranie Twojego aparatu z czy bez filtra.
I've had a chance to play with it a little bit. The stabilization on it is incredible.
It is.
Honestly, like this is what, 4 kilograms?
Yeah, just under 4 kilograms.
Under 4, yeah. So this is a heavy lens, obviously. It's a big lens. Has to be heavy, right? But the stabilization is so perfect that I don't have to even think about it too much. Like obviously you need a good autofocus as well, because it needs to keep up with it. But yeah, I mean, this is such a beast and such a capable lens as well. It's incredible.
So yeah, image stabilization is 5.5 stops at the tight end, so it's pretty good. You can move the camera quite a bit, and it still stays steady. Yeah.
Miałem możliwość pobawić się troszkę z tym obiektywem na tym evencie i postrzelać troszkę do ludzi na miejscu, właśnie na dużej odległości, po drugiej stronie sali, która też swoją drogą była ogromna. I muszę powiedzieć, że ten obiektyw sobie radzi niesamowicie, zwłaszcza jeśli chodzi o stabilizację, o której właśnie powiedziałem tutaj w interwiu czy w tej rozmowie.
Dlatego, że nie musiałem właściwie wcale walczyć z tym obiektywem, jeśli chodzi o uchwycenie konkretnej osoby w kadrze. Tylko że tu trzeba pamiętać też oczywiście, że wiele zależy od samego aparatu i nie tylko obiektyw stabilizuje. Ja tutaj mówię tylko o obiektywie oczywiście, ale dlatego, że jakby miałem możliwość porównania tego samego aparatu, to była akurat Leica, nie pamiętam teraz modelu, ale była Leica, na nią założyliśmy właśnie ten 300 do 600 i kilka innych do porównania od innych firm, nie pamiętam teraz jakich, żeby ich tu nie, powiedzmy, nie oczerniać, że tak powiem, ale ten 300 do 600 sobie naprawdę najlepiej z nich radził, więc widzę, że jest wielka różnica w tym, jak stabilizuje ten obiektyw, a jak stabilizują inne odpowiedniki, powiedzmy, bo nie ma do końca odpowiednika na rynku, jeśli chodzi o ten dokładny zakres i tą wartość przysłony.
Just holding it right now, obviously I can't show to the camera, but I can easily focus on somebody's face far, far away without even worrying about having them in frame, because it's so good. I mean, it's incredible. This is massive lens. So how much is it?
So it's just under 6,000, so 5,899. Yeah, so it's pretty well priced for a lens of that type.
That's a good price. Yeah.
Yeah,
Yeah, I mean, it's really good price, especially with f4 across the whole range. It's incredible, honestly.
that's right. And I would say it's prime lens image quality and a zoom. So it's kind of a and prime lens aperture as well. So it's kind of like having a prime lens with the flexibility of the zoom built in. So it's really, really useful.
Absolutely.
Nie mogę nie wspomnieć o wadze tego obiektywu, która jest naprawdę wysoka, dlatego że waży około, czy zaraz poniżej 4 kg, co jest oczywiście dużą wartością jak na obiektyw, ale patrząc na rozmiar tego szkła, trzeba powiedzieć, że naprawdę nie jest to coś znacznego, że tak powiem. Dodatkowo przy zoomie, przy zmianie ogniskowej z 300 na 600 prawie wcale nie czujemy tej różnicy ruchu szkła. Jest to naprawdę świetnie wyważone, jeśli chodzi o właśnie ruch szkła. Myślę, że jest naprawdę minimalny. Jest to, przypuszczam, odległość gdzieś taka, gdzieś w środku, dlatego nie czujemy prawie wcale tej różnicy. W dłoni naprawdę ciężko wyczuć to przesunięcie ciężaru do przodu. Oczywiście ono tam jest, musi być, dlatego że obiektywy tego typu muszą mieć ruchome elementy i w tym wypadku jest to oczywiście szkło, duże, ciężkie szkło, które się przesuwa, ale jest tak mała odległość zmiany tej wagi, że po prostu ciężko to wyczuć, naprawdę ciężko. Dlatego tutaj ta stopka jest oczywiście Arca Swiss rozmiar, możemy dzięki niej utrzymać równowagę bez problemu nawet w dłoni. Oczywiście nie strzelamy nigdy w dłoni tym obiektywem, bo jest za ciężki, ale jesteś w stanie utrzymać z aparatem i z obiektywem, zmieniając właśnie ogniskową ręcznie, bez jakby przeważenia całości do przodu. Tutaj zaznaczę, że jest to tak wyważone, że aparat musi być z tyłu założony, żeby nie przeciągało się do przodu, więc oczywiście to jest sensowne, dlatego że nie używamy obiektywu bez <laughs> aparatu, dlatego waży on więcej troszkę z przodu niż z tyłu, Oczywiście jest więcej elementów z tyłu, ale większe szkło znajduje się właśnie na przedzie, które się też częściowo porusza, mniej więcej po środku, więc jakby automatycznie musi mieć troszkę więcej wagi z przodu, żeby równoważyć ten aparat z tyłu i na stopce, czy na monopodzie, czy na statywie stał bez problemu i jakby nie przeszkadzała ta waga właśnie w ustawieniu tego, gdzie i jak go stawiamy.
Zooming in from 3 to 600, I can't really tell much difference on the inside, like the movement of the weight. There isn't that much, is there?
No, that's right. Yeah, it's internal zoom and internal focus. So the length of the lens doesn't change. And like you say, the center of balance doesn't change much either. So when you zoom in, it doesn't suddenly feel like the lens gets heavy or light. You know, it's a really impressive bit of optical engineering. It's amazing.
Absolutely, absolutely. Yeah. Well, this is great. So this is the biggest you have right now, right?
Yes, I would say this is our like flagship kind of sports lens.
Yeah.
Yeah.
So top of the range.
Czekaj! Zanim odejdziesz, mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. To sprawa życia i śmierci i zmieni wszystko na zawsze. No masz. Uciekło. Pewnie nie było ważne. Jak już tu jesteś, dziękuję, że udało Ci się dotrwać do końca filmu. Jeśli sprawi Ci to przyjemność, zrób to, o co bez przerwy proszą youtuberzy. Dzwonki, łapki i inne rzeczy, które pomogą kanałowi. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, zapisz się do mojego newslettera. Mimo waszych ciągłych próśb, niestety nagich fotek tam nie rozsyłam, ale dowiesz się o nowościach, dostaniesz kody promocyjne na sprzęt fotograficzny oraz dowiesz się o wartych uwagi spotkaniach i wydarzeniach. Wszystkie niepublikowane treści znajdziesz na Patreonie oraz w sekcji dla członków kanału. Linki masz w opisie i na ekranie. Dołącz też do naszego forum, grupy na Facebooku i oczywiście serwera Discord. Jeśli masz na to ochotę, zaglądnij na kanał mojej żony, gdzie ja trzymam kamerę, a ona wykonuje całą pracę. Pamiętam już, co miałem Ci powiedzieć. Cokolwiek się stanie, nie dotykaj.